Jo, panowie i panie, posłuchajcie tej historii nieszczęsnych losów. Przypadek tragiczny, pełen mrocznych glosów. Mała dziewczynka, tylko dwa lata ma, kosiarka przejechała. To nie jest żart, wad, na sercu ciężar. Matka w szoku stoi gdzieś w powietrzu. Modlitwa krąży w miłości, ból koi wśród białych korytarzy, gdzie lekarze walczą o życie dziecka. To walka, która trwa, wiara wielką tarczą. Za ścianą dźwięk alarmu, nadzieja umiera, jednak w sercu modlitwy miłość się zbiera. Proszę wszystkich, którzy w Boga wierzą, o modlitwę teraz. Otoczcie nią tę dziewczynkę, niechaj nie umiera. Mamo, wiem, że to trudne, wciąż jesteś silna, tak właśnie. Modlitwa za ciebie, niech litości nie braknie. W grupach modlitewnych zaczynamy akcję. Udostępniaj tę prośbę, niech dotrze do nas wszystkich. Niech płomień nadziei nie gaśnie. Złączmy się w modlitwie, siła w jedności. Niech ta mała dziewczynka znów żyje w radości. Wspierajmy się nawzajem, gdy ból i cierpienie, bo w takich chwilach liczy się tylko zrozumienie. Teraz ruszamy dalej, niech każdy poczuje ten rytm. Zobacz, jak w miłości rośnie nasz hymn. Zgromadzeni w kręgu, wokół ognia miłości Bożej tańczymy. Wspólna wiara sprawia, że wciąż za cierpiących się modlimy. Na ulicę wyjdziemy, to nasza misja. Każda historia, każdy głos to nasza tradycja. Wszystkie smutki i radości niech będą w jednym flow. W monochromatycznym świecie dajmy barw cały show. Niech nas prowadzi święta myśl tak szlachetnie. W obliczu przeciwności staniemy jednocześnie. Kiedy czasy ciężkie, niech siła w nas budzi. Wzajemne wsparcie w tłumie każdy widzi. Bo życie to podróż pełna zakrętów. Przyjaciel zawsze blisko, gdy dużo smutnych momentów. W tych słowach mocy, w tej pasji, co łączy nas w końcu. Razem zrywamy kajdany, co nas zniewalają w słońcu. Szanujmy przeszłość, lecz patrzmy w przyszłość. W sercach będziemy nosić miłość, bo to nasze dziedzictwo. Wspólnie błagamy o nadzieję w każdym wersie. Niech wszyscy usłyszą, ta modlitwa niech po niebiosa przeszłe. Niechaj zwycięża burze, my dalej za marzeniem, bo każdy nowy krok to zmiana z przeznaczeniem. Zjednoczeni w imieniu Bożym, w jedności siła, tak to czuję. Przebudzenie nastąpi, gdy Bóg nas aktywuje. Idziemy razem w świat, gdzie nie ma granic, by otworzyć ludziom oczy. Nadzieja w naszych rękach, niech nasze drogi zjednoczy. Słuchaj, jak mur nieustannie się kruszy, w obliczu prawdy światłość w nas się ruszy. Niech każdy bastion opadnie, niech każdy dzień zniknie. W tej podróży ku światłości miłość wielka kwitnie. Otwórzcie dłonie szeroko, niech modlitwa płynie. W tym długim kawałku tylko miłość wygra w tej łez krainie.